Takie wykonanie akurat w tym wypadku pasuje. Insertu nie mam, chociaż tak naprawdę by się o to prosiło, bo tych kafelków jest sporo. Wodny Ogród to kafelkowa gra znanego wszystkim Uwe Rosenberga, w Polsce wydana przez wydawnictwo Albi. Każdy z graczy na kwadratowej planszy tworzy swój tytułowy wodny ogród ze swoich kafelków oraz podkradając kafelki innych graczy. Tworzymy zbiory ryb, lilii, tworzymy dekoracje, aby zdobyć premię i jak najwięcej punktów. Jeżeli nagraliśmy już rozgrywkę, to oczywiście linka znajdziecie w opisie tego filmu. Dołączcie do ARGO Nawija na Patronite. Nie ma co przedłużać, krótkie intro i zaczynamy. Na wieku pudła mamy karpie, które oczywiście są znane wszystkim, którzy interesują się kulturą azjatycką. Podróżując po Indonezji, sam zatrzymywałem się przy takich wodnych ogrodach i podziwiałem te ryby. Elementy na wieku odbijają światło, tworząc całkiem ciekawy efekt. Pudło jest porządnie wykonane, chociaż jak widzicie tutaj nówka sztuka, a już okleina troszeczkę odchodzi. Najwyższy czas zajrzeć, co znajdziemy w tym oto pudle. No to otwieramy. Instrukcja to zaledwie 7 stron. Ważna informacja, mamy tutaj również wariant solo, materiałowy woreczek, mamy tutaj szyte wykończenia oraz nadruk z jednej strony. Troszeczkę woreczków foliowych oraz 4 karty wodnych ogrodów. Czyli oczywiście po jednej dla każdego gracza. A taka karta posiada dwie strony. Mamy przód z dekoracjami, czyli stronę A oraz stronę B bez dekoracji. Sama karta jest rzeczywiście kartą. Jest przyjemna w dotyku, ale tak wygląda jak na planszę gracza troszeczkę cieniutko. Ale to akurat w tym wypadku nie ma znaczenia, ponieważ taka karta gracza jest tylko częścią planszy i będziemy to wkładać w kartonowe elementy, dlatego no, takie wykonanie akurat w tym wypadku pasuje. Żetony wody. Jak widzicie, jest ich od groma. Sprawdźmy wykonanie. O, kafelki są w porządku, wiadomo, nie ma co tutaj przesadzać z siłą, ale są płótnowane, może jakieś nie mega grube, ale na pewno są wytrzymałe. A wiadomo, takie dziwne kształty lubią się giąć. To nadal są kafelki wody, ale mamy tutaj już nasze lilie oraz są i ryby. Pełno różnokolorowych karpi. Tutaj mamy żetony dekoracji. Jak widzicie, już same wypadają po prostu z tej wypraski. Już są gotowe do grania.
I tak naprawdę, co jeszcze znajdziemy w tym pudle, to właśnie te plansze graczy, które są naprawdę porządnie wykonane, dwuwarstwowe, z miejscem na kartę. Tak to się prezentuje w całej okazałości. I właśnie celem gry jest jak najefektywniejsze wypełnienie tego ogrodu kafelkami, zdobywając m.in. premie, które mamy tutaj pokazane. Insertu nie mam, chociaż tak naprawdę by się o to prosiło, bo tych kafelków jest sporo, no ale mamy foliowe woreczki, które po prostu muszą nas zadowolić. To najwyższy czas wystawić jakąś ocenę. Gra kafelkowa, jak widzieliście, kafelkami stoi, mamy ich tutaj całkiem sporo. To, co po prostu w tym pudle się znajduje, jest po prostu dobrze wykonane. Czy mogłoby być lepiej? Zawsze mogłoby być lepiej, ale nie ma co przesadzać, dlatego to, co znajdziemy tutaj, jest całkiem zadowalające, zwłaszcza że to jest gra Uwe Rosenberga, a wiemy po prostu, jaki ten autor posiada styl. Moja ocena za jakość wykonania Wodnego Ogrodu od wydawnictwa Albi to, jeżeli chodzi o jakość wykonania, 8,5 na 10.